W pierwszej części naszego streszczenia dotarliśmy do czwartego sezonu. Wszystkim tym, którzy jej nie widzieli, zalecamy nadrobienie zaległości. W końcu spoilery same się nie usłyszą. Jeśli nie chcecie, aby w przyszłości cokolwiek was ominęło, już teraz zasubskrybujcie nasz kanał moviesroom kropka p l. Do omówienia zostały jeszcze trzy sezony, więc nie traćmy czasu. Sezon piąty. Zwycięski Stannis nominuje Jona na nowego lorda dowódcę Nocnej Straży ku sprzeciwowi weteranów zakonu. Kolejnym jego ruchem jest, za namową Melisandre, Martin chyba nie lubi rudych, złożenie w ofierze własnej córki ku chwale Pana Płomieni, co poważnie osłabia morale jego armii. Rusza na umocnienia Boltonów, jednak zdziesiątkowany przez mróz niczym Napoleon nie ma żadnych szans i zostaje pokonany, a następnie dobity przez Brienne, która ostatecznie wyrównuje rachunki za Renly'ego. Ramsay, psychopata jeszcze większy od Joffrey'ego, ma zaś poślubić Sansę, która wróciła do Winterfell na polecenie Littlefingera. Starkówna zbyt późno przekonuje się, że jej nowy wybranek jest jeszcze gorszy od Joffrey'ego, a zaburzenia o podłożu seksualnym dorównują tym stricte psychopatycznym. W królewskiej przystani Cersei knuje spiski przeciwko Margaery. Trudno jest trafić na miłą teściową, która ma poślubić jej drugiego syna Tomena. Pomaga w tym celu zdobyć władzę wróblom, potężnemu kultowi ascetycznych kaznodziejów. Pomimo początkowych sukcesów wpada w swoją własną pułapkę i zostaje upokorzona na ulicach całego miasta. W tym czasie Daenerys próbuje osiągnąć stabilność w Meereen, jednak mocno przeszkadzają jej tajemniczy buntownicy, synowie Harpii. W ostatecznym rozrachunku zmuszona zostaje do ucieczki na grzbiecie własnego smoka. Władzę pod jej nieobecność przejmuje Tyrion, który w krótkim czasie zdołał zdobyć jej zaufanie. Jon Snow na północy próbuje pertraktować z dzikimi. Przeszkadza mu w tym sam Nocny Król, wraz ze swoją armią rozbijając w puch obóz dzikich i zmuszając do ucieczki Jona i ocalałych. Tych, którzy zbiec nie zdążyli, wskrzesza i wciela do swojej milczącej armii. Po powrocie Snow zostaje zasztyletowany przez zdradliwych członków Nocnej Straży. Sezon szósty. Wskrzeszony Snow ponownie zdobywa kontrolę nad strażą, wyrównuje rachunki ze zdrajcami, po czym odchodzi, by ruszyć na pomoc Sansie. Dochodzi do słynnej już bitwy Bękartów, zakończonej odsieczą Littlefingera prowadzącego armię z Vale i straszliwą śmiercią Ramsaya, którego zjadły własne psy. O, jaka szkoda. W królewskiej przystani Wielki Wróbel przejmuje kontrolę nad słabym Tommenem i siłą rzeczy nad całym królestwem.
To attack the flame could be attacking the crown. Anyone who attacks the crown is on. I didn't want to lose you again.
Swojego rodzaju ocaleniem okazuje się Cersei. Zhańbiona królowa matka przechytrzyła swoich wrogów, wysadzając wielki sept, mieszczący wszystkich jej zajadłych wrogów na czele z Margaery i Wielkim Wróblem. Przy okazji jakąś połowę królewskiej przystani także wysadziła. Tommen popełnia z rozpaczy samobójstwo. Daenerys zostaje pojmana przez grupę Dothraków i osadzona w specjalnym miejscu dla wdów po Kalach. Szybko jednak udaje się jej uciec dzięki niewrażliwości na ogień. Mówiąc bardziej obrazowo, puszcza swoich oprawców z dymem. Dosłownie.
Theon Greyjoy, wykastrowany i wreszcie wolny od torturującego go w nieskończoność Ramseya, jednoczy się z siostrą Yarą, by ukraść statek wujowi uzurpatorowi i pożeglować do Daenerys. Arya zaś uwalnia się spod wpływu domu Czerni i Bieli, stając się elitarną zabójczynią. Udaje jej się zemścić na Walderze Freyu, podrzynając mu gardło. Potem otruwa wszystkich jego szczurowatych krewnych. Bran, już jako trójoka wrona, spotyka w swojej wizji Nocnego Króla, który zdołał go naznaczyć. Zostawione na Branie piętno zmusza go do odwrotu, a dzięki niemu Nocny Król może przekroczyć mur. Sezon siódmy. W przedostatnim sezonie Daenerys spotyka się z Jonem w niegdysiejszej siedzibie Stannisa, by koniec końców wspólnie zjednoczyć się pod jednym sztandarem. Następnie Matka Smoków wysyła Yarę i Nieskalanych na królewską przystań. Siostra Theona zostaje jednak zwyciężona przez brutalnego wuja Eurona i jego flotę, który chciał w ten sposób przypodobać się Cersei, do której przystani chciałby zadokować, co nie podoba się Jaimiemu. W tym samym czasie dochodzi do pierwszego starcia na lądzie pomiędzy Dothrakami a Lannisterami, w którym Drogon, smok Daenerys, został poraniony przez balistę. Jaime, uratowany od smoczego ognia przez Brona, śpieszy do Cersei, by donieść jej o potędze Daenerys. Daenerys i Jon decydują się na pertraktowanie z Cersei, by zjednoczyli się przeciwko białym wędrowcom. W tym celu Jon organizuje ekspedycję na północ, by schwytać jednego z innych jako dowód. Dochodzi do starcia z siłami Nocnego Króla, w efekcie czego smok Viserion zostaje zgładzony, a później wcielony w szeregi wrogów całego Westeros. I to jest właśnie ten moment, w którym wszyscy wrażliwi fani Gry o Tron udali się zmienić bieliznę. Udaje się jednak sprowadzić do królewskiej przystani zombiaka z północy i przy burzliwych rozmowach przedstawić go Cersei. Po wszystkim Jon, Daenerys i Tyrion wracają docelowo do Winterfell, a pomiędzy pierwszą dwójką rodzi się romans. Tymczasem w siedzibie Starków dochodzi do ponownego zjednoczenia Aryi i Sansy. Littlefingerowi niemal udaje się je skłócić, jednak z pomocą pośpieszył Bran, którego zdolności ukazały, że to Baelish odpowiada za śmierć Jona Arryna i zdradę Neda Starka. Ostatecznie jedna z najsprytniejszych postaci w sadze Lodu i Ognia ginie z ręki Aryi, ale nad nim chyba i tak nikt by nie zapłakał. Bran odkrywa również, że Jon Snow nie jest synem Eddarda Starka, tylko spadkobiercą Targaryenów i tym samym to on powinien rządzić siedmioma królestwami. W wielkim finale biali wędrowcy przekraczają mur dzięki efektownej interwencji nieumarłego Viseriona. Była to druga i ostatnia zarazem część naszego streszczenia serialu Gra o Tron. Podzielcie się z nami w komentarzach, co sądzicie na temat serialu i naszego materiału. Nie zapomnijcie też dać łapki w górę, jeśli się podobało, i zasubskrybować nas, jeśli chcecie być z nami na bieżąco. A my wracamy do dalszego oczekiwania na upragniony ostatni sezon. Czytał Maciek Rugała.